Witam Szanowni Państwo na kolejnej z cyklu konferencji co miesię-, podsumowania minionego miesiąca. A więc tutaj była, moi drodzy Państwo, trochę dłuższa przerwa. Mieliśmy okres wakacyjny, po tym okresie rozruch w miesiącu wrześniu i październiku. Chciałbym Państwu przedstawić na początku kilka najważniejszych takich informacji według mojej oczywiście oceny. Później jestem otwarty na, na pytania. Zacznę od miłej dla mnie informacji, ponieważ po roku ciężkich prac Zespół Parlamentarny Spraw Lecznictwa Uzdrowiskowego i Mundurowej Służby Zdrowia, w którym mam przyjemność przewodniczyć i który stworzyłem, odniósł duży sukces, nawet bardzo duży sukces w skali krajowej, ponieważ na ostatnim posiedzeniu Parlamentu i Komisji Zdrowia została wprowadzona głosami całej komisji jednogłośnie oczywiście poprawka dotycząca zapłaty dla uzdrowisk i sanatoriów siedemdziesięciu procent kosztów stałych, które ponosiły w okresie covidowego zamknięcia. Szanowni Państwo, to jest tak jakby zapłacenie siedemdziesiąt procent zaliczek pobranych z N F Z u, ponieważ w okresie pandemii N F Z uratował branżę poprzez możliwość wypłacania jednej dwunastej zaliczek zakontraktowanych kwot comiesięcznie. I teraz N F Z, żeby branżę tak jakby pobudzić do działania, tak jakby przyspieszyć jej działanie i też wrócić ją do dobrej kondycji, zdecydował się umorzyć czy też zapłacić za tą gotowość siedemdziesiąt procent tych pobranych kwot. trzydzieści procent pozostałe będą do odrobienia w ciągu e, trzech lat, a dokładnie do trzydziestego pierwszego grudnia roku dwudziestego trzeciego, bądź też do zwrotu, jeśli tak uzna firma, że woli te, te pozostałe trzydzieści procent zwrócić. Ta pomoc będzie oczywiście pomniejszona, żeby była równość stron, bo były podmioty, które nie korzystały z tarczy, a były takie, które miały tarczę. Te siedemdziesiąt procent będzie pomniejszone oczywiście o ilość e, pobranych innych wsparć i tarcz, żeby nie było podwójnego finansowania. Moi drodzy Państwo, jednak ciężka praca, e, duża liczba negocjacji z N F Z-em, z Ministerstwem Zdrowia. Tutaj szczególnie dziękuję panu Bernardowi Waśko, wiceprezesowi N F Z-u do spraw medycznych i panu prezesowi głównemu. Dziękuję panu ministrowi Adamowi Niedzielskiemu, który zainspirował mnie do tej walki, do tych działań, a też szczególnie panu wiceministrowi Maćkowi, Maciejowi Miłkowskiemu, który jest no, do bardzo dobrym kompanem do, do prowadzenia negocjacji i merytorycznych rozmów. I oczywiście dziękuję całemu zespołowi i całej branży, ponieważ spotykaliśmy się z całą branżą. Oczywiście nie wszyscy będą do końca zadowoleni, bo każdy by chciał, żeby te pieniądze nie były pomniejszane o te wsparcie, które już, już dostali. Natomiast jeszcze oczywiście do tego systemu szykujemy dwie poprawki, ale o nich już powiem pewnie za miesiąc, które jeszcze może zwiększą tą kwotę przekazywaną do uzdrowisk.
To się tyczy naszej ziemi, bo tyczy się to bo też, moi drodzy Państwo, Krynicy, tyczy się to Rabki, Wapiennego i wszystkich innych uzdrowisk, które funkcjonują na terenie naszego, naszego województwa i też całego kraju oczywiście, bo to jest rozwiązanie jest uniwersalne. Drugim tematem, moi drodzy Państwo, bardziej takim ogólnokrajowym jest Polski Ład, ponieważ my dotrzymujemy słowa i na ostatnim posiedzeniu parlamentu wdrożyliśmy trzy ustawy ładowe Polskiego Ładu. Są to kredyty hipoteczne dla młodych małżeństw i rodzin, gdzie wkład własny, który był bardzo często problemem dla, dla młodych, młodych rodzin, będzie gwarantowany przez B G K, przez wszystkie banki, które z B G K podpiszą taką umowę. B G K jest otwarty na podpisywanie umów nad partnerstwo z innymi bankami i te banki będą mogły udzielać takiej gwarancji właśnie opartej o tą umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. E, oczywiście ponadto, że zabezpieczymy tę, tą kwotę gwarantowaną, tą kwotę wkładu własnego, to też jeśli pojawią się dzieci po podpisaniu takiej umowy, drugie, trzecie i kolejne, będziemy pomagać w spłacie tego kredytu. Drugie dziecko to będzie dwadzieścia tysięcy spłaty, trzecie i kolejne to będzie po sześćdziesiąt tysięcy spłaty tego kredytu. E, oczywiście kredyt musi być minimum na piętnaście lat, zaciągnięty w walucie polskiej, żeby była stabilność, e, stabilność tych, tych, tych spłat. A więc, moi drodzy Państwo, to jest takie realne wsparcie dla młodych małżeństw, dla rodzin. To jest rozwiązanie nie tylko, że, które ma wesprzeć progresję w narodzinach dzieci, ale także pomóc właśnie rodzinom w założeniu swojego gniazda, bo we wszystkich raportach i badaniach przyczyną, w których młode małżeństwa nie chciały mieć więcej potomstwa, było to, że nie mają własnego lokalu albo nie, ma, nie są w stanie zakupić tego lokalu. A więc tutaj rząd wychodzi naprzeciw tym małżeństwom. Drugie rozwiązanie to jest rodzinny kapitał opiekuńczy. To jest dwanaście tysięcy na drugie i kolejne dziecko, które w wieku od dwunastu do trzydziestu sześciu miesięcy będzie wypłacane albo po tysiąc złotych przez dwanaście miesięcy, albo po pięćset złotych przez dwadzieścia cztery miesiące. To jest oprócz pięćset plus. To są dodatkowe kwoty wsparcia dla tych rodzin. I trzecia ładowa ustawa to jest, moi drodzy Państwo, oczywiście domy do siedemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, bez kierownika budowy, bez prowadzenia dziennika, na zgłoszenie. Jeżeli nie ma planu zagospodarowanego przestrzennego, to będzie W Z K, ale nie będzie się czekało na W Z K po pół roku, trzy czy cztery miesiące. Tego czas ten dla urzędników został skrócony do dwudziestu jeden dni na wydanie W Z K na taki dom. A więc, moi drodzy Państwo, to jest też bardzo duże ułatwienie właśnie dla, dla młodych rodzin. E, tutaj liczymy, że taki dom siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni zabudowy to jest do dziewięćdziesięciu metrów tak realnie, jeśli mówimy o poddaszu, przestrzeni do zamieszkania. E, to wystarczy, żeby zabezpieczyć potrzeby rodziny z dwójką, ewentualnie z trójką, z trójką dzieci. Takie ułatwienie też jest skierowane do Państwa. I też dodam, bo są pytania od Ludzi, którzy mają tak zwane domki rekreacyjne. Moi drodzy Państwo, tak, to obejmuje też domki rekreacyjne z trzydziestu pięciu metrów dzisiaj do siedemdziesięciu metrów, ale pod warunkiem, że rozpiętość elementów tego budynku będzie do sześciu metrów, a wysięg tych wsporników do dwóch metrów. Więc to będą te ograniczenia projektowe, jeśli chodzi o tak zwane budownictwo rekreacyjne. Co ważne, żeby nie było spekulacji, trzeba złożyć oświadczenie, że dany dom jest budowany dla własnych potrzeb mieszkaniowych, tylko i wyłącznie własnych. Nie można go budować dla wynajmów czy też do sprzedaży. Co do innych tematów, moi drodzy Państwo, to jest nowela budżetu, to jest bardzo istotny element. Na zdrowie dodatkowy miliard złotych został wpompowany, na PFRON, na wsparcie osób niepełnosprawnych osiemset milionów złotych, ale szczególnie dla Nowego Sącza i jednostek samorządu dookoła, czyli Starego Sącza, wszystkich gmin i powiatów, jest trzeci punkt noweli, to jest dwanaście miliardów wsparcia tak zwanej reguły stabilizacyjnej dla samorządów za ten okres miniony. osiem miliardów to będą zadania własne, będzie skierowane na zadania własne gmin, a cztery miliardy z algorytmu, to znaczy nie będzie trzeba nie aplikować, tylko będą z algorytmu, zostaną skierowane na inwestycje wodkan w gminach, które są bardzo konieczne. Oczywiście proporcja przydziału tych środków będzie zależała od ilości procentów zrealizowanych sieci na terenie danej gminy. Będą odpowiednie współczynniki, ale one będą przeliczone i automatycznie tym gminom będą te środki wypłacane. Czyli łącznie osiem plus cztery, łącznie dwanaście miliardów wsparcia dla samorządów. Ponadto, wracając, moi drodzy Państwo, oczywiście są jeszcze inne elementy, jak wsparcie dróg i kolei. To jest dziesięć miliardów dodatkowych złotych, żeby przyspieszyć pracę na drogach i kolejach. Skoro jesteśmy w tym temacie, to poruszę tylko Podłęże Piekiełko. Przetargi rozpisują się na już na elektryfikację części istniejącej naszej, tego przebiegu. Są kontynuowane intensywne prace projektowe, geodezyjne i inne. E, oczywiście, tak jak było już powiedziane, Podłoże Piekiełko jest włączone do szprychy tak zwanego Centralnego Portu Komunikacyjnego, więc budowa ta, jak wspominał minister Bittel, z którym rozmawiałem, jest niezagrożona i Podłężem Piekiełkiem będziemy się cieszyć w dwudziestym siódmym, ewentualnie dwudziestym ósmym roku, tak jak było to planowane. Na razie nie ma jakichś horyzontu zagrożeń, które by się pojawiały. Inwestycja, którą czekaliśmy od lat, od dziesiątków lat, nareszcie nabiera rumieńców. Mam nadzieję, że nic nie stanie na jej przeszkodzie. A drugim tematem przy tej okazji jest też już legendarny temat, ale ważny, dla nas nie legendarny, a realny, czyli Sądeczanka, moi drodzy Państwo. Zrobiliśmy no, milowy krok do przodu. To trzeba sobie wprost powiedzieć. Nareszcie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad udało się złożyć dokumentację do decyzji, do wydania decyzji środowiskowej do R D O S U.
A więc oczywiście przed nami teraz kilkanaście miesięcy pracy w R D O S u do wydania takiej decyzji. Jak Państwo wiecie, tam są konsultacje społeczne, tam są konsultacje z samorządami, tam są też, można odwoływać się, a więc w związku z tym to wszystko będzie trzeba rozpatrzyć. Mamy jednak nadzieję, że to plus następnym etapem wydanie Z R I D u, czyli przez wojewodę z klauzulą natychmiastowego wykonania, że będzie to realne w tej kadencji parlamentarnej, że my liczymy na to, że w najbardziej optymistycznej wersji z wykonawcą wbijemy łopatę, a najmniej optymistycznej, że przynajmniej będzie rozpisany już przetarg na zaprojekt, najprawdopodobniej zaprojektuj i wybuduj sądeczankę. To są takie optymistyczne rzeczy. No i cały czas po rozmowach z ministerstwem termin roku dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego jest niezagrożony, tak? Jest to okres realnego wykonania. Ponieważ przypomnę, że no, przy tylu obiektach inżynieryjnych i też prawdopodobnie, jeśli zostanie jeszcze wdrożony tunel, no to budowa to jest minimum cztery do pięciu lat, sama po prostu techniczne wykonanie pełnego przebiegu trasy. Natomiast w tym kontekście też, moi drodzy Państwo, ruszają prace obwodnicy Brzeska, czyli tak zwanej części Sądeczanki, która pozwoli nam ominąć Brzesko, rondo w Brzesku i już wpiąć się w to rondo u góry, która bezpośrednio nas doprowadzi już do zjazdu autostradowego i tu prace już ruszają. I to też jest dobra wiadomość, bo też droga do Krakowa już o kilkanaście, kilka minut na pewno się dzięki temu rozwiązaniu skróci, a szczególnie w okresie korków, kiedy na rondo w Brzesku trzeba było się wbić, to możemy zaoszczędzić nawet, jak to się liczy, do piętnastu minut w okresie szczytowym. Moi drodzy Państwo, idąc dalej, ostatni czas pandemii też, która panoszyła się po naszym kraju, po świecie, jeszcze w okresie wakacyjnym dotknęły nas powodzie, dotknęły nas trąby powietrzne i też nieszczęśliwe pożary. No, niedawno, bo dwa dni temu pan premier skierował, jeśli chodzi o Nową Białą, dla tych jednostek O S P, które wykazały się szczególną odwagą w walce z tym pożarem i oddaniem, trzy wozy, nowe wozy, na, na ponad prawie dwa i pół miliona złotych przekazaliśmy czeki w Waksmundzie dwa dni temu na trzy jednostki. Trzy O S P dostaną takie wozy bojowe, żeby na przyszłość służyć mieszkańcom tamtego regionu. Ale my też myślimy o tym regionie, o zabezpieczeniu powodziowym. Prowadzimy rozmowy z Polskimi Wodami i z Ministerstwem Infrastruktury i w kontekście tego powstał parlamentarny zespół do spraw ochrony dorzecza Dolnej, Górnej Wisły, przepraszam, którego zadaniem jest wykreowanie mapy inwestycji zapobiegającej tak zwanym powodziom błyskawicznym i powodziom okresowym. Mówimy tu o siatce polderów, innych rozwiązań i ten zespół silnie współpracuje z panem prezesem Dacą, z panem ministrem Markiem Gróbarczykiem i oczywiście z Ministerstwem Infrastruktury. E, idąc do takich ważniejszych tematów, moi drodzy Państwo, Żeby też nie przegadać tę konferencję, żeby też oczywiście być otwartym na pytania. Powstał też zespół do spraw wsparcia GOPR-u. GOPR to też u nas Krynica, to też na nasze tereny, nasze ziemię i Krościenko i nie tylko. Są plany wsparcia budowy i modernizacji obiektów GOPR-u i na Jaworzynie, i w Krościenku, i w Krynicy. Ten zespół pod przewodnictwem pana marszałka Kuchcińskiego. Oczywiście my tutaj rozmawialiśmy też o GOPR-ze w innych województwach, ponieważ GOPR to jest, to jest instytucja, która nie tylko i wyłącznie działa na terenie województwa małopolskiego. Przedstawili nam swoje plany inwestycyjne i te plany do, dostały wsparcie zespołu i, i też będzie walka o ich dofinansowanie w tym zakresie. Jeśli chodzi o takich ważniejszych tematów, tutaj jeszcze lokalnych, cieszą nas inwestycje drogowe i cieszy nas to, że pieniądze, które były kierowane z wcześniejszych funduszy rządowych, jak Fundusz Inicjatyw Lokalnych, czy też właśnie za niedługo dwadzieścia miliardów środków zostanie znowu wpompowane do systemu, ponieważ w ciągu dwóch tygodni najbliższych zostaną ogłoszone pierwsze wyniki naboru z Polskiego Ładu. Te inwestycje są realizowane, czego przykładem są choćby na przykład Nowy Sącz. Rusza za chwilę przecież modernizacja Nawojowskiej, ulicy Nawojowskiej, jest prowadzona Młyńska, jest Broniewskiego, Sucharskiego, Grodzka, które już są zrealizowane i, i, i wiele innych dróg. To cieszy, że środki państwowe, środki finansowe, które kieruje rząd, ponieważ przypomnę, że każda ta inwestycja, którą wymienimy, ale także oczywiście w gminie Stary Sącz czy w innych gminach, jest dotowana przez państwo na poziomie około pięćdziesięciu, średnio, średnio około pięćdziesiąt pięć procent środków pochodzi z rządu, czyli z środków, które mam zaszczyt jako przedstawiciel rządu w terenie, jako poseł, który też przecież naszym zadaniem jest lobbowanie za naszym terenem, wstawianie się za tymi inwestycjami, żeby one tutaj były intensywnie realizowane. Jestem przeszczęśliwy, że te inwestycje są realizowane. Gratuluję, że są realizowane prawidłowo. Natomiast mam nadzieję, że ich tempo będzie szybsze, tak? Że te jednak dogadania, ustalania z gestorami sieci będą bardziej dynamiczne, bo na przykład no, zapowiadane trzy lata remontu ulicy Nawojowskiej trochę przeraża mnie i myślę, że dałoby się to przyspieszyć ten, ten, tą modernizację, ale oczywiście przy bardzo dobrej współpracy, koordynacji. My pozostajemy do dyspozycji, jeśli by trzeba było brać udział w jakichś negocjacjach z gestorami sieci, jeśli chodzi na poziomie krajowym, czy nie tylko, jeśli byłyby jakieśkolwiek problemy, to też my służymy naszą, naszą pomocą. Moi drodzy Państwo, przy okazji to są drogi, to są chodniki, to są oświetlone przejścia też na terenie Nowego Sącza i całego regionu, całego subregionu sądeckiego. Państwo widzicie te doskonale teraz doświetlone przejścia dla pieszych. To są programy z marszałkostwa, to są programy rządowe. A więc, moi drodzy Państwo, bezpieczne przejście, bezpieczne pie-, pieszy na drogach to są nasze priorytety.
No ale też widzimy inwestycje inne w kulturę, a szczególnie w kulturę i dziedzictwo narodowe. Choćby na przykład pchnie się do góry już drugie piętro Archiwum Narodowego w Nowym Sączu na ulicy dwudziestego dziewiątego listopada, a też, o czym myślę, że już poinformuję za, za miesiąc, ale też będzie bardzo duża inwestycja, którą prawdopodobnie zrealizujemy dla krwiodawców na terenie Sądecczyzny, ale o tym jeszcze nie teraz mówić, jeszcze trwają pewne procedury. Więc moi drodzy Państwo, to jest ważne, żebyśmy razem wespół zespół z samorządem terytorialnym, z prezydentami miast, ze starostami, burmistrzami, my posłowie, starostowie, marszałkowie, wojewodowie współpracowali dla dobra naszego regionu. Wszyscy tu mieszkamy, wszyscy tu żyjemy, wszyscy chcemy, żeby ten region się dynamicznie rozwijał i cieszy nas każda inwestycja, która w tym regionie jest zrealizowana. Z takich ważniejszych tematów oczywiście, moi drodzy Państwo, to jest infrastruktura sportowa. Tu też Państwa obiegło trudniejszy dla mnie temat toru saneczkowego. Ta sprawa nie jest jeszcze zamknięta. Sprawa oczywiście Duszników, z której była nam znana od wielu miesięcy. Tam się buduje cały kompleks sportów zimowych i się bardzo cieszymy, że ta infrastruktura sportów zimowych się rozbudowuje dynamicznie. Natomiast trwają cały czas rozmowy. Wniosek o dofinansowanie toru saneczkowego w Krynicy jest już złożony od dwóch tygodni już oficjalnie, a więc czekamy na jego ocenę. Możliwe, że będziemy się starać o budowę dwóch torów w Polsce, bądź też ewentualnie o wydzielenie z tamtej inwestycji toru do, tutaj do Krynicy, a jeżeli to się nie uda, bo życie jest dynamiczne, to są też inne tematy. Od razu już przerzuciliśmy się na inne propozycje, żeby tą górę Iwonkę w Krynicy zagospodarować dla dobra mieszkańców, dla dobra regionów, żeby przyciągać turystów, żeby to rozwijać. Natomiast temat, od razu obalam tezę, że temat toru saneczkowego upadł, jeszcze nie upadł. To, że w życiu się pojawiają trudności, to nie znaczy, że trzeba się poddawać tak łatwo, ale to nie znaczy też, będzie to ta droga prowadziła do jakichś wielkich sukcesów, a trzeba się umieć też przyznawać czasami do klęsk. A więc taką jest rolą prawdziwego, czy odważnego człowieka, ale teraz, a więc teraz y, rozmowy trwają. W związku z tym, z takich najważniejszych rzeczy, moi drodzy Państwo, to tyle z mojej strony. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, ewentualnie sugestie, żeby poruszyć jakiś temat, to służę teraz Państwu. Jestem do Państwa dyspozycji.
Jeżeli chodzi o mm, tor saneczkowy, temat nie upadł, ale jest mocno zagrożony przez to, że są plany, żeby taki tor właśnie w Dusznikach powstał.
Mhm. Znaczy, jest tak, że Duszniki prowadziły kompleksową budowę. Tam jest, tam jest powołany C O S, C O S, który już istnieje, już funkcjonuje od wielu, wielu lat i też ma te sporty zimowe. Oni dostaną teraz około, żeby nie skłamać, od czterystu do pięciuset milionów na rozbudowę tego, tych obiektów. To nie jest ta, to tor saneczkowy, czy bobslejowy dokładnie, bo tylko powiem, że tam nie ma toru saneczkowego, w dokumentach tego jest bobslejowy, ale to jest mniej więcej to samo. E, a więc tak, no nie, nie, każdy, nie na każdym torze saneczkowym pojedzie bobslej, ale na każdym torze bobslejowym pojedzie skeleton czy saneczki, to trzeba sobie tak w taką stronę powiedzieć.
Pisano właśnie bobsleje.
Natomiast oczywiście, że to jest poważne, poważna sytuacja. Natomiast Duszniki też zasługują na ten kompleks sportowy. Dobrze, żeby w jednym miejscu ćwiczyła się też kadra. Natomiast ja podkreślę jeszcze jedną rzecz. Na dzień dzisiejszy Krajowy Związek Saneczkowy, Światowa Federacja Saneczkowa oraz Polski Komitet Olimpijski wydały jednoznaczne już kilka tygodni temu, miesięcy temu uchwały, które wspierają budowę tego obiektu jako głównego obiektu, bo mogą być dwa przecież, to nie jest problemem, w Krynicy. A więc cały czas obowiązują uchwały tych wszystkich federacji, a, które funkcjonują w kraju, na świecie, które są tak jakby związane merytorycznie z tym tematem. Natomiast tak jak mówię, cieszymy się, że ta infrastruktura w Dusznikach będzie rozbudowana. Natomiast jeśli by się nie udało zrealizować toru saneczkowego, też mamy już inne pomysły, też pan burmistrz już je prezentował publicznie, jako różne pomysły na zagospodarowanie Góry Iwonki, na uatrakcyjnienie tego, tego terenu, więc świat się nie kończy na jednym temacie, ale temat cały czas jest w obiegu.